Ahoj, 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 witam Was bardzo serdecznie. Rozumiem, że niektórzy po prostu nie mogą się doczekać na nasz program, czekają właśnie od rana, budzą się o 6, o 7, już nie mogą dospać, bo o godzinie 10:50 w pierwszym programie jest program Piraci. Bardzo mnie to cieszy, telefony już płoną, wszyscy dzwonią, możemy oczywiście odpalać naszą łajbę, płyniemy sobie bardzo spokojnie, bardzo spokojnym rytmem. Dla tych osób, które się nie mogą dostać do nas tutaj na nasz pokład drogą telefoniczną, mogą oczywiście drogą morską. Te cztery jednomasztowce są właśnie dla osób, które przysyłają do nas kartki. Nasz maszt jest zawsze pełen kartek. Jeden znaczek, jedna kartka, jeden strzał celny. Jest dzisiaj poniedziałek, początek tygodnia, a ty nagle jesteś teraz w domu?
Jestem.
Jesteś w domu, nikogo nie ma, a ty po prostu 100 zł wygrywasz. Czy może być lepszy początek tygodnia?
Nie, lepszego nie można. Pod warunkiem, że jeszcze koszulkę dostanę.
No się robi tutaj...
Rafandynkę już mam, a jeszcze nie mam koszulki.
A tak, robi się ciepło, rozumiem, gorąco, zima idzie, to takie letnie koszulki są potrzebne. Proszę bardzo, już jest w twoim telewizorze. Serdecznie cię pozdrawiam.
Dziękuję.
Trzymasztowiec na dnie.